Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści informacyjne i edukacyjne dotyczące przestępczości, które mają na celu zwiększenie świadomości społecznej na temat zjawisk kryminalnych, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Twórcy tego kanału mają na celu dostarczenie rzetelnych informacji na temat przestępczości, w tym użycia broni, substancji odurzających oraz zjawisk związanych z przemocą. Podczas prezentacji materiałów przestrzegamy zasad etyki i staramy się minimalizować drastyczne opisy, jednocześnie zwracając uwagę na ważne problemy społeczne.
Cześć, z tej strony Patryk Szulc. Nie ma dnia, by nie spływały do nas wiadomości kryminalne liczone dosłownie w dziesiątkach. Część z nich jest bardziej sensacyjna, a część mniej. Niektóre z tych newsów staną się tylko lokalnymi informacjami, a o kolejnych będzie mówić cała Polska. Coraz częściej w tym kontekście, bo co kilka miesięcy, a ostatnio nawet co kilka dni, mówi się o Grudziądzu. Czy położony na północy Polski Grudziądz powoli wyrasta na miasto grozy? O tym w dzisiejszym materiale na kanale YouTube Podejrzani. Zapraszam.
20 czerwca 2024 roku na jednym z koczowisk bezdomnych pomiędzy ulicą Parkową a Droga Łąkowa nieopodal osiedla Lotnisko w Grudziądzu około godziny 8:30 rano ujawniono ciało 40-letniego mężczyzny. Miał on obrażenia, które wskazywały na zabójstwo. Mowa o dźgnięciach i cięciach nożem, między innymi w brzuch, głowę czy klatkę piersiową. Przyczyną zgonu było wykrwawienie. Do ataku miało dojść 2 dni wcześniej. Śledczy szybko wytypowali potencjalnego sprawcę. Był nim 51-letni Sławomir J. Opublikowano jego wizerunek. Ostrzegano, że może być niebezpieczny i uzbrojony. Apel w mediach społecznościowych przyniósł efekt. Już po kilku dniach od zbrodni na terenie Grudziądza Sławomir J. został zatrzymany. Podejrzany przyznał się do winy. Początkowo odmówił składania wyjaśnień, jednak potem zmienił zdanie. Wyraził skruchę, bo jak sam przyznał, dobrze znał ofiarę. Sąd zdecydował o zastosowaniu wobec niego 3-miesięcznego aresztu. Mężczyźnie grozi kara nawet dożywotniego pozbawienia wolności. Jak przekazała prokuratura, działał w warunkach recydywy. Był wcześniej skazany na kilkanaście lat za kratkami za inne zabójstwo.
Na przełomie stycznia i lutego 2025 roku funkcjonariusze policji zatrzymali 30-letniego mieszkańca Grudziądza. Usłyszał on aż 12 zarzutów dotyczących przestępstw, których miał dopuścić się w okresie 2 miesięcy poprzedzających zatrzymanie. Mowa m.in. o włamaniu do samochodu osobowego, z którego skradł równowartość 40 tysięcy złotych w różnych walutach, kradzieżach kosmetyków w jednej z galerii handlowych oraz artykułów ze sklepu zoologicznego. Przy czym dokonując tych kradzieży podejrzany miał grozić pracownikom sklepów. W końcu dwukrotnie nie zatrzymał się do kontroli drogowej i skutecznie uciekał, stwarzając przy tym zagrożenie dla innych uczestników ruchu. Gdy mężczyzna znalazł się już w rękach stróżów prawa, sąd przychylił się do wniosku prokuratora i zdecydował o tymczasowym aresztowaniu 30-latka na okres 3 miesięcy. Grozi mu do 10 lat pozbawienia wolności. 16 lutego 2025 roku funkcjonariusze policji zostali wezwani do kamienicy przy ulicy Kościuszki w Grudziądzu, gdzie w jednym z mieszkań znajdował się ranny 37-latek oraz 4 inne osoby. Już na klatce schodowej słychać było odgłosy awantury. Na miejscu policjantka rozpoczęła reanimację pokrzywdzonego. Mężczyzna trafił do szpitala, gdzie tego samego dnia po godzinie 17 zmarł. Przyczyną zgonu było nagłe zatrzymanie krążenia. Obecne na miejscu zdarzenia osoby zatrzymano. Ustalono też jeszcze jednego potencjalnego uczestnika zajścia, który wpadł w ręce śledczych 3 godziny później. W toku dalszych czynności ustalono, że w pobiciu brali udział dwaj zatrzymani mężczyźni w wieku 20 i 31 lat, notowani w przeszłości za przestępstwa przeciwko zdrowiu i mieniu. Wtargnęli oni do mieszkania, w którym przebywał 37-latek i kilka innych osób. Doszło do bójki. Sprawcy mieli uderzać ofiary pięściami i kolanem w twarz i głowę. Wstępnie usłyszeli zarzuty pobicia ze skutkiem śmiertelnym, za które grozi im do 15 lat pozbawienia wolności. Zastosowano wobec nich izolacyjny środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy. 22 lutego 2025 roku do sieci wyciekło nagranie, na którym 39-letnia Daria N., sama posługuje się nazwiskiem N w mediach społecznościowych, choć oficjalnie po ślubie nosi nazwisko S, mieszkanka Grudziądza, podczas libacji alkoholowej w mieszkaniu w jednej z kamienic wyzywa, wielokrotnie uderza i załatwia potrzeby fizjologiczne na głowę niepełnosprawnej kobiety, 27-letniej Anny L. Agresorka mogła być pod wpływem alkoholu lub narkotyków. Nagranie miało powstać w październiku. Po jego upublicznieniu ofiara ataku miała zaginąć, choć nie zostało to zgłoszone na policję. Kobiety poszukiwała mieszkająca za granicą siostra.
Nie wpłynęło również zawiadomienie o zarejestrowanej napaści, ale śledczy postanowili zająć się sprawą z urzędu po oznaczeniu lokalnej policji pod nagraniem w mediach społecznościowych. Już po niespełna godzinie funkcjonariusze zatrzymali 39-letnią Darię N. i jej koleżankę, która nagrała całe zdarzenie. Ta ostatnia nie usłyszała zarzutów. Darii N. początkowo planowano przedstawić zarzut znęcania się, zagrożonego karą do 5 lat pozbawienia wolności. Pokrzywdzona w międzyczasie odnalazła się i sama stawiła się na komendzie, by złożyć zeznania co do przebiegu całego zdarzenia, również poza kamerą. To właśnie te zeznania spowodowały, że zarzuty ograniczyły się do stosowania gróźb karalnych, uszkodzenia ciała z obrażeniami poniżej 7 dni oraz znieważenia, za co grozi do 3 lat pozbawienia wolności. Gdy kobietę doprowadzono do prokuratury, wyglądała na pewną siebie i wręcz zadowoloną. Nie wnioskowano o tymczasowe aresztowanie. Daria N. odzyskała wolność po wpłacie 1500 zł poręczenia majątkowego. Zastosowano wobec niej także dozór policyjny oraz zakaz zbliżania się i kontaktowania z pokrzywdzoną. Pod kamienicą, w której mieszka Daria N., przez kilka dni gromadzili się zbulwersowani mieszkańcy Grudziądza. Okolicy pilnowała policja. Kobieta ostatecznie miała opuścić miasto, podobnie jak jej ofiara. Do końca nie wiadomo, jak pokrzywdzona znalazła się w mieszkaniu, w którym odbywała się libacja. Nieoficjalne informacje wskazują na to, że była sąsiadką Darii N., która mogła korzystać z renty swojej przyszłej ofiary. Daria N. miała być w przeszłości karana m.in. za kradzieże. Sąsiedzi twierdzą, że mogła być też zaangażowana w handel narkotykami i za długi z tego tytułu spalono jej niegdyś samochód. Jej mąż ma przebywać w zakładzie karnym. Z profilu Darii N. w mediach społecznościowych wynika, że do ich ślubu doszło właśnie za kratkami. Kobieta ma dzieci. Pojawiały się głosy, że najmłodsze trafiły do domu dziecka. Najstarszy syn zaś, jak wynika ze zdjęć na profilu Darii N., miał uczestniczyć razem z nią między innymi w spożywaniu alkoholu. Na początku marca Daria N. poprosiła o spotkanie reporterów Faktu. Podczas rozmowy stwierdziła, że nie wie, co w nią wstąpiło feralnego dnia i nie potrafi tego wyjaśnić. Przeprosiła za swoje zachowanie, choć przekonywała, że winę za sprowokowanie całego zajścia ponosi Anna C., kobieta, która zaprosiła ją na imprezę u swojej teściowej, na której obecny był alkohol i narkotyki, a potem nagrała szokujące zachowanie wobec Anny L. Daria N. twierdzi, że wcześniej nie znała pokrzywdzonej. Dowiedziała się jednak, że to ona miała donieść policji na brata Anny C., mężczyznę o pseudonimie Tyson, który był w przeszłości karany, a niedawno wyszedł z zakładu karnego. Gdy po pewnym czasie Anna C. i Daria N. skonfliktowały się, bo Daria N. nie skorzystała z propozycji pracy jako prostytutka, ta pierwsza postanowiła w lutym opublikować zarejestrowane zdarzenie w sieci. Sama w jednym z wywiadów stwierdziła, że zrobiła to, by pokazać, do czego zdolna jest Daria N.
Podczas zdarzenia jednak nagrywająca nie starała się rozdzielić agresorki i jej ofiary. Daria N. przyznała, że w przeszłości kradła. Utrzymywała natomiast, że to nie ona, a Anna C. mogła handlować narkotykami i to jej spalono samochód, za czym miał stać jej były konkubent.
Do winy złożyła wyjaśnienia.
Sytuacja, którą widać na nagraniu, miała miejsce w grudniu ubiegłego roku, ale dopiero teraz w mediach społecznościowych został opublikowany film, na którym widać, jak 39-letnia kobieta siada na głowie 27-latki i oddaje mocz, po czym uderza ją, a gdy kobieta leży na podłodze, ta nie przestaje jej bić. Ja zapytałam dzisiaj mieszkankę Grudziądza, która została doprowadzona do prokuratury, czy wstydzi się tego, co zrobiła i czy żałuje. Niestety nie uzyskałam odpowiedzi. Dlaczego pani to zrobiła tej kobiecie? Znała ją pani wcześniej? Kobieta, która jest w tej sprawie poszkodowana, to osoba nieporadna, cierpiąca na porażenie mózgowe. Co prawda policja tych informacji nie potwierdza, ale ja jestem po rozmowie z siostrą 27-latki, która rzeczywiście przyznała, że kobieta jest osobą niepełnosprawną. Policja zatrzymała także kobietę, która całe to zdarzenie nagrywała. Ona jednak nie usłyszy zarzutów, bo w tej sprawie odpowiada w charakterze świadka. Dla zbliżeń Agata Chyłka-Wnuk.
Tymczasem w czwartek, 3 kwietnia 2025 roku rano, do jednej z kamienic na Starym Mieście w Grudziądzu wezwano karetkę pogotowia ratunkowego. Zgłaszającymi byli rodzice 11-miesięcznej dziewczynki, która nie dawała oznak życia. Pomimo podjętej najpierw przez ojca, a później przez ratowników medycznych reanimacji, dziecka nie udało się uratować. Wstępnie wykluczono, by ujawniono ślady przemocy wobec niemowlęcia, a przyczynę zgonu określono jako zespół nagłej śmierci niemowląt. Rodzice w wieku 31 i 35 lat zostali zatrzymani. Początkowo nie usłyszeli zarzutów. Jednak później przedstawiono im zarzuty narażenia dziecka na niebezpieczeństwo utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Matka przyznała się do winy. Jak wiadomo, oboje zajmując się córką byli nietrzeźwi. Mieli około promila alkoholu w organizmach. Nic nie wskazuje jednak na to, by sami przyczynili się w jakiś sposób do śmierci dziecka. Zabezpieczone ciało poddano sekcji zwłok. Pobrano wycinki do badań histopatologicznych, które mogą pomóc dokładniej ustalić przyczynę zgonu. W momencie zdarzenia para przebywała tylko z 11-miesięczną dziewczynką. Oficjalnie nie wiadomo, czy mieli więcej dzieci. Ustalenia w sprawie wskazują, że w ciągu ostatniego roku w miejscu zamieszkania rodziny nie odnotowano interwencji policji, nie posiadała też ona niebieskiej karty.
Zwłoki dziecka zostały zabezpieczone do sekcji prokuratorskiej, która została przeprowadzona w dniu dzisiejszym w Zakładzie Medycyny Sądowej w Bydgoszczy. Biegli po przeprowadzeniu sekcji zwłok dziecka wskazali, że na ciele dziecka ani w obrazie sekcyjnym nie było żadnych obrażeń wskazujących na działanie osób trzecich, natomiast doszło do nagłej śmierci dziecka i dalsze wnioski z tych czynności będą możliwe do wskazania po przeprowadzeniu szczegółowych badań histopatologicznych tkanek pobranych w trakcie sekcji zwłok. Po przybyciu policji zostali zatrzymani rodzice małoletniej, to jest ojciec 35-letni, matka 31-letnia, mieszkańcy Grudziądza. Wymienieni zostali zatrzymani w czasie czynności wykonywanych z ich udziałem. Ustalono, że w godzinach porannych tego dnia znajdowali się pod wpływem alkoholu. W związku z tym w dniu dzisiejszym zostaną doprowadzeni do prokuratury i zostaną z nimi wykonane czynności w charakterze podejrzanych. Usłyszą zarzut narażenia dziecka na spowodowanie bezpośredniego niebezpieczeństwa dla jego zdrowia i życia.
Kilka dni później, w poniedziałek 7 kwietnia 2025 roku, po godzinie 8 rano funkcjonariusze Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku realizowali właśnie w centrum Grudziądza zatrzymanie ukrywającego się w jednym z tamtejszych mieszkań 50-letniego mężczyzny, poszukiwanego listem gończym przez Sąd Rejonowy w Sopocie do odbycia kary 8 miesięcy pozbawienia wolności za kradzieże. Podczas próby ujęcia sięgnął po broń i oddał strzał w kierunku jednego z policjantów, raniąc go w rękę. To nie pomogło mu uniknąć odpowiedzialności. Mężczyzna został zatrzymany, a broń zabezpieczono do dalszych badań. Prawdopodobnie była to broń pneumatyczna. Ranny funkcjonariusz trafił do szpitala, a jego życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. 50-latek natomiast usłyszał zarzuty czynnej napaści na funkcjonariusza policji oraz kierowania wobec niego gróźb pozbawienia życia w celu zaniechania czynności prawnej i służbowej polegającej na jego zatrzymaniu. Grozi mu do 10 lat pozbawienia wolności.
Do tej akcji doszło kilka minut po godzinie 8 w Grudziądzu. Policjanci z Gdańska dostali informację, że na terenie tego miasta w województwie kujawsko-pomorskim przebywa mężczyzna, który jest poszukiwany listem gończym. Poszukiwała go prokuratura rejonowa w Sopocie za rozmaite kradzieże i wówczas mężczyźnie groziło do 8 miesięcy pozbawienia wolności. Kiedy funkcjonariusze już zlokalizowali miejsce jego pobytu i dotarli na miejsce, weszli do mieszkania, 50-latek od razu chwycił za broń i oddał strzał w kierunku policjanta. Była to broń pneumatyczna, tak zwana wiatrówka. O szczegółach więcej opowie rzecznik Komendy Wojewódzkiej Policji w Gdańsku.
Policjantowi nie zagraża niebezpieczeństwo utraty życia. Został przewieziony do szpitala, tam zaopatrzony. Natomiast 50-latek od razu po tym zdarzeniu został zatrzymany przez policjantów, doprowadzony do jednostki policji. Przebywa tam do dyspozycji prokuratora i to on będzie decydował o zarzutach dla tego mężczyzny. Nastąpi to zapewne po przesłuchaniu wszystkich osób biorących udział w tym zdarzeniu. My oczywiście wyjaśniamy okoliczności tej interwencji.
To wszystko na dziś. Jeśli ten odcinek Was zainteresował, zostawcie pod nim łapkę w górę. Możecie też podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Podejrzani i kliknąć ikony dzwonka, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia wkrótce. Czytał Maciej Marcinkowski.